Jak człowiek choruje, to często musi udać się do szpitala, a jak szpital choruje, to co ma zrobić? Często pytają nas dyrektorzy. I krok po kroku staramy się zmieniać tą ich sytuację, bo rzeczywiście odziedziczyliśmy bardzo duże zadłużenie tych szpitali, to jest grubo ponad 10 miliardów złotych w całym kraju, ale również wymiana sprzętu na bardzo nowoczesny, na nowocześniejszy sprzęt, czego dzisiaj byliśmy też świadkami w kilku szpitalach, ale tak naprawdę dotyczy to około 100 szpitali we wszystkich 16 województwach w całym kraju, tak żeby szpitalne oddziały ratunkowe nie kojarzyły się z długimi kolejkami, zatłoczonymi korytarzami, tylko ze sprawniejszą obsługą, ze sprawniejszymi procedurami, ze sprawniejszym procesem podejścia do pacjentów, którzy są bardzo często w bardzo trudnej sytuacji przecież. I dlatego bardzo cieszę się, że udało się tutaj zbudować taki program wsparcia SOR-ów, wsparcia szpitalnych oddziałów ratunkowych w całej Polsce, wymiany sprzętu, poprawy jakości usług wobec obywateli. Ale także wiemy, że służba zdrowia to przede wszystkim ludzie, a w szczególności, jak mówimy, siostry, czyli pielęgniarki. Pielęgniarki to jeden z najbardziej takich bliskich nam wszystkim zawodów. Bardzo potrzebny, bardzo ważny zawód, a jednocześnie też wiemy, że w ostatnim czasie deficytowy, bo bardzo wiele osób odchodzi na emerytury, już znikają z rynku pracy i dlatego chcemy zachęcić młode pielęgniarki, panie, oczywiście panów również, bo to zawód, który może być wykonywany jak najbardziej również przez panów, ale jakoś tak najczęściej kojarzy nam się z paniami. A więc, żeby zachęcić lepiej bardziej do wykonywania tego zawodu, to ten program zbudowany tutaj we współpracy z tą Państwową Wyższą Szkołą, ale również z innymi w całym kraju, będzie służył na pewno dobrze obywatelom, ponieważ tu pokazujemy, jak patrzymy w przyszłość perspektywicznie, nie tylko tu i teraz, rok 2018, rok 2019, bo wybory, bo coś innego, prawda, za zakrętem nie. Poprzez przyjęcia na wydziały medyczne studiów stacjonarnych lekarzy, dzisiaj 4700 studentów, a jeszcze 3-4 lata temu było to 3000 studentów. Podobnie jest z pielęgniarkami. Staramy się, żeby było jak najwięcej naborów, ale też zachęcamy poprzez takie specjalne programy jak ten, którego dzisiaj byliśmy podpisania świadkami, żeby ludzie garnęli się do tego przepięknego, bardzo ważnego zawodu.
Dziękuję bardzo i gratuluję wszystkim, którzy doprowadzili do tego momentu, że jesteśmy, już przełamujemy te bariery niemożności poprzez stworzenie odpowiedniej palety zachęt do wejścia do tego zawodu. Dziękuję.